Cześć kochani, z tej strony Beata. Dzisiaj będzie obiecany masaż twarzy. Ja zastosuję mój kremik Ziaja Kozie Mleko, był we wczorajszej rolce na temat porannej pielęgnacji twarzy. No więc teraz tak, nakładamy sobie krem na dłonie, rozmasowywujemy i zaczynamy od dekoltu. Możecie sobie robić takie ósemki, następnie przechodzimy na szyję. Bardzo ważne jest, żeby kierunek, tak jak Wam mówiłam, był do góry. Dokładamy sobie kremu, chyba że macie gęstszy, mój za gęsty niestety nie jest. Przechodzimy o takie ruchy na policzkach. Następnie do góry czoło, na, do góry, na boki. Tutaj często robią się kurze łapki, także zrobimy sobie, żeby się jak najpóźniej nam pojawiły. Przejście przez czoło, druga strona. Następnie bierzemy krem, mój ulubiony Eko Ona z zieloną kawą, opuncją figową. Znowu rozcieramy. I teraz tak, ruchy wklepujące. I takie dość środka. Ten masaż najkrócej trwa trzydzieści sekund. Możecie masować trzy minuty, gdzie zabieg w gabinecie trwa około trzydzieści minut. Także myślę, że taka pielęgnacja przed pracą będzie dla Was idealna. Do zobaczenia. Pozdrawiam, Beata. Cześć.